Stoję przed Tobą dzisiaj, aby zadać jedno pytanie, które ma moc zmieniania życia. Jest to pytanie, które każdy z nas powinien sobie zadać, jeśli naprawdę chcemy osiągnąć nasze cele i spełnić nasze marzenia. To pytanie brzmi, jak bardzo tego pragniesz? W poszukiwaniu odpowiedzi na to pytanie nie chodzi tylko o marzenia, ale o gotowość do poświęceń, wysiłku i determinacji, aby je zrealizować. Jak bardzo tego pragniesz? Każdy z nas ma marzenia. Każdy z nas pragnie czegoś więcej, sukcesu, szczęścia, spełnienia. Ale prawdziwe pytanie brzmi, jak bardzo tego pragniesz? Czy pragniesz tego na tyle, aby wstać wcześnie rano i pracować ciężko, nawet gdy nie masz na to ochoty? Czy pragniesz tego na tyle, aby przetrwać trudne chwile, pokonać przeszkody i nie poddawać się, gdy wszystko idzie nie tak? Pragnienie sukcesu wiąże się z gotowością do poświęceń. Musisz być gotowy zrezygnować z wygód, z tego, co łatwe i przyjemne, aby osiągnąć to, co dla ciebie naprawdę ważne. Wielcy ludzie, którzy osiągnęli wielkie rzeczy, poświęcili wiele czasu, energii, a często także relacji i innych aspektów swojego życia. Jak bardzo tego pragniesz? Czy jesteś gotowy na tego rodzaju poświęcenia? Nie ma sukcesu bez ciężkiej pracy. Każdy krok w stronę marzeń wymaga wysiłku, zaangażowania i determinacji. Ciężka praca to klucz do osiągnięcia celu. Nie wystarczy tylko marzyć, trzeba działać. Jak bardzo tego pragniesz? Czy jesteś gotowy poświęcić się ciężkiej pracy, nawet gdy nie widzisz natychmiastowych efektów? Droga do sukcesu jest pełna przeszkód. Każdy z nas napotyka trudności, niepowodzenia i momenty zwątpienia. Ale to, jak reagujemy na te przeszkody, definiuje naszą determinację. Jak bardzo tego pragniesz? Czy jesteś gotowy stawić czoła przeszkodom, pokonać trudności i nie poddawać się w obliczu przeciwności? Prawdziwe pragnienie pochodzi z wewnątrz. To motywacja, która napędza nas każdego dnia, nawet gdy jest ciężko. To wewnętrzny ogień, który pali się niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Jak bardzo tego pragniesz? Czy masz w sobie tę wewnętrzną motywację, która nie gaśnie, nawet gdy świat wydaje się być przeciwko tobie? Wyobraź sobie siebie za kilka lat. Jak wygląda twoje życie? Czy osiągnąłeś to, czego pragnąłeś? Czy spełniłeś swoje marzenia? Teraz wróć do teraźniejszości i zastanów się, co musisz zrobić, aby ta wizja stała się rzeczywistością. Jak bardzo tego pragniesz? Czy jesteś gotowy podjąć działania, które zbliżą cię do tej wizji? Każdy moment jest okazją do zrobienia kroku w stronę swoich marzeń. Nie trać czasu na narzekanie, prokrastynację czy wątpliwości. Wykorzystaj każdą chwilę, aby pracować nad sobą, nad swoimi umiejętnościami i nad swoimi celami. Jak bardzo tego pragniesz? Czy jesteś gotowy maksymalnie wykorzystać każdą chwilę swojego życia?
Wytrwałość to klucz do sukcesu. To umiejętność trwania mimo przeciwności, kontynuowania mimo porażek i niepoddawania się, gdy wszystko idzie nie tak. Jak bardzo tego pragniesz? Czy masz w sobie siłę wytrwałości, która pozwoli ci przetrwać najtrudniejsze chwile i wyjść z nich silniejszym? Twoje pragnienie sukcesu może stać się inspiracją dla innych. Twoja determinacja, gotowość do poświęceń i ciężka praca mogą motywować innych do działania. Jak bardzo tego pragniesz? Czy jesteś gotowy być przykładem dla innych, pokazując, że marzenia można spełnić, jeśli tylko naprawdę tego pragniemy? Jak bardzo tego pragniesz? To pytanie, które każdy z nas powinien sobie zadać. Pragnienie sukcesu, gotowość do poświęceń, ciężka praca, przezwyciężanie przeszkód, motywacja wewnętrzna, wykorzystywanie każdej chwili i siła wytrwałości to klucze do realizacji naszych marzeń. Nie trać czasu na wątpliwości i prokrastynację. Zadaj sobie pytanie, jak bardzo tego pragnę? I jeśli odpowiedź brzmi bardzo, to zacznij działać już teraz. Każdy krok, każda chwila, każdy wysiłek przybliża cię do realizacji twoich marzeń. Pamiętaj, że to, jak bardzo tego pragniesz, definiuje wielkość twojego sukcesu.